Siemanko, witam was w kolejnym vlogu. Z tej strony Ricardo i Zuzia.
Hejka.
Dzisiaj jest Wigilia, 24 grudnia. My się tutaj szykujemy, za chwilę będziemy jeść. O proszę, tutaj są już krokety na tutaj, na tym, na stoliku.
Na stole tutaj mamy naszą choinkę, już tutaj pod nią są prezenty.
I wszystkie prezenty.
Te są ukryte. I tu, tam dalej też.
I ogólnie takie są te prezenty.
Tutaj se będą lecieć polskie kolendy, ale ja włączę z telefonu. Mamy nakryte do stołu takie piękne talerzyki. To są takie fajne, słodkie. Tutaj mamy szklaneczki świąteczne.
My mieliśmy okazję, że dzisiaj poszliśmy się to jest śniegiem ten.
Tak, pobawić się.
W śniegu, bo trochę tam popadało.
No.
Znaleźliśmy cząsteczki naszego bałwana z wczorajszego dnia. No, nie był w dobrym stanie. <laughs> Ale tych orzeszków nie było nigdzie.
No, no. Dochodzą kolejne potrawy. Tutaj mamy uszka. A tutaj mamy rybkę
Rybki
Occie.
w occie, fuj.
Mamy śledzie.
Śledzie. Też fuj.
Niedobre.
Ej, tam fuj, pyszne są, pyszne.
Niedobre. Mama lubi. My nie, to jest... Nie, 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 nie.
Ale tutaj są uszka.
To jest jedzenie.
Trzeba podkraść.
Dobra, ja teraz podkradnę jednego, babcia nie widzi. <laughs>
Nieprawda.
Zuzia rozlała śledzie pierwszy ten.
Obrus będzie mi śmierdział rybami. Pierwszy wypadek.
Właśnie Zuzia.
Drugi. Drugi, bo wczoraj był pierwszy.
Drugi.
Wczoraj był pierwszy.
No w sumie wczoraj ja tutaj.
Wczoraj było spalone ciasto.
Jajka trochę się tam...
Dobra. Tak jest, no właśnie fajnie, wesoło.
Tutaj. Ładnie to wygląda, nie? Już, już. Idzie tutaj nasza. No służka jak zwykle, nie? Zanosi tutaj śledzie i I śledzie.
Ohydne rolmopsy. To są rolmopsy.
A, to nie są śledzie? Nie.
Rolmopsy.
Ralmopsy. Patrzcie, ralmopsy.
Tutaj mamy opłatek.
A to jest taki... Nie jest fajny ten elf.
Tu jeszcze mamy w musztardzie, po giżycku.
Fuj. Fuj.
Przywitaj się.
Hello.
Ale nie polecam, to jest niedobre.
Ja też nie. Ludziska. Patrzcie, prezenty. Ten tutaj prezent, tako spoiler, to jest mój.
To zawołaj mnie, jak mam coś przynieść, dobra?
Bo to jest outfit od Zuzi dzisiaj, takie uszka. Bluzka Greens, no bo taka obraża kolor.
I taka prasowana szkolna spódniczka.
I takie rajstopy są.
Mojej mamy ściskają, to tak nie było widać brzucha.
No.
A to jest outfitik mojego brata. Nosi koszulę, uczesałam mu te włosy. I takie fajne dżinsy.
I jeansy. No.
I kapcie!
Kapcie, skarpetki, najlepsza część tego ten.
Tego outfitu. Złodziej. A, i pójdziemy jeszcze na poszukiwania Świętego Mikołaja po zjedzeniu obiadu, kolacji.
No bo wiecie, my co roku mamy taką tradycję.
Mam taką tradycję, jak odkąd byliśmy mali, szliśmy po prostu i robiliśmy kółko dookoła naszego domu i szukaliśmy Świętego Mikołaja. No teraz jesteśmy już duzi, ale po prostu jest taka tradycja, ja chcę ją utrzymać i będziemy to też tutaj teraz zrobimy. Nie wiem, którędy jak pójdziemy, ale wyjdziemy i poszukamy Świętego Mikołaja. Będziemy iść o 4:00, ponieważ tu się w Polsce mega szybko ściemnia. U nas w Grecji nie, no.
No oni to raczej wiedzą. <laughs>
No tak mówię. U nas w Grecji nie, u nas w Grecji jest koło 6, no tam się jest ciemno, nie? Ale tak nie mogę się doczekać otworzenia tych wszystkich prezentów. W sumie ja wiem, co ja dostałam. <laughs> Praktycznie w większości wiem. No nie szkodzi.
Ja też wiem, co ja mam. Tutaj są opłatki.
Trochę nam się połamały, ale nie szkodzi.
Nie ruszać się, idzie gorący ten.
Nie ruszać uwaga, barszcz idzie pyszny, domowej roboty.
Gdzie barszcz? Babciu, chcesz się przywitać?
Powiedz hello, babcia, powiedz hello, ale nie patrzy. <laughs> Nakręć babcia, jakie różki ma fajne babcia. Pokaż babcia, jakie różki fajne ma.
No fajnie, super. <laughs>
<laughs>
Już za chwilę będzie barszczyk.
Pyszny stoi.
My
Z domowej, kochani, to jest domowej roboty.
zawsze kupowaliśmy tak ze sklepu, bo nie umiemy robić, nie?
Tak, a babcia tutaj sama wczoraj gotowała. Tutaj mamy opłatek, który nam się trochę... Teraz skończyliśmy łamać opłatek. Teraz będziemy wcinać te wszystkie pyszności. Małemu, małemu, śpiewajcie i grajcie mu, małemu, małemu. Pojedzone, napchaliśmy się bardzo, ale dopiero czwarta jest, więc jeszcze później znowu pewnie pojemy. Tutaj krokiecików ubyło, bo ten się dwa. Ja zjadłam z moją mamą na pół, bo my w sumie wszystko jemy na pół. Tutaj rybki, trochę rybek ubyło, bo moja mama z babcią jadły, my tam nie lubimy. Uszek coraz mniej, ale jeszcze są. Tutaj ja sobie rymonadę Helenę, mój brat już całą wyzłopał.
Ja się tak napchałem.
A smakowało?
Też się przejadłaś, co?
A teraz jak odsapniemy trochę, to pójdziemy na spacer do naszej cioci Joli, żeby podzielić się opłatkiem, który tutaj został. Troszkę tam pewnie posiedzimy, później wrócimy do domu. A przy okazji będziemy szukać, rozglądać się za świętym Mikołajem.
Bo już czuła to jej to.
Święty Mikołaj.
Bo ja nadal wierzę w świętego Mikołaja, to się chyba nie zmieni.
No to nie potrzebne wyłączyć.
A ty wierzysz?
Wierzę, wierzę.
Okej, idziemy do cioci Joli.
Śpiewamy kolędę.
Zaśpiewamy kolendę, dobra. Ricardo, zaśpiewamy kolendę.
Nocnej ciszy.
Wśród nocnej ciszy zaśpiewamy.
Nie przymierzali do Betlejem pasterze. Nie, bo Wigilia się śpiewa wśród nocnej ciszy.
No to chodź, zaśpiewamy wśród nocnej ciszy dla naszej cioci. Wśród nocnej ciszy, chodź. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie. Przywitać Pana, przywitać Pana.
Dobra.
No, tyle.
Dziękujemy. Pa.
Pa, pa.
Pa.
Ricardo, czekaj, ja zapalę. Zuzia kręci vlogi na YouTube.
A wyście nam zakręcili.
Ja wiem.
A wyście nam zakryli tu i to?
Tak, ja specjalnie palucha dałam.
Żeby nie było widać, kto to jest.
No bo kolędnicy, nie?
Nie otwieram, bo złodzieje idą.
Tak, złodzieje. Idź weź, przestań. Złodzieje.
No to papa.
Dobra, no to pa. Trzymajcie się, dzięki za odwiedziny.
No to wracamy. Teraz znowu będziemy szukać świętego Mikołaja i do domku. W poszukiwaniach. Gdzie jesteś, święty Mikołaju? To idziemy szukać. Czas otwierać.
Czas otwierać. No.
Patrzcie to, mama wylała kawę.
Cały ten pokrowiec na krzesło poszedł, babcia poszła prać.
No. Ach, mamo, mamo.
Jakiś pech, ty wylałaś wodę ze śledzi,
Tak. Tu jest śliczna plama.
ja kawę i tyle. Obrót świąteczny czas się uda.
Ale było trochę.
Babcia wczoraj ciasto spaliła, ja nie wiem.
No.
Zuzia zgarniała książki.
Później to poskładam.
Dobra. Ej, to już nie są dla was.
A widzisz?
Pokaż. Pokaż, co tu masz.
Taki tor, nie wiem, magnetyczny, nie wiem, co to jest dokładnie.
To trzeba będzie to...
Trzeba będzie to składać na swój sposób, tu nie ma instrukcji, sam sobie to składasz.
A co tutaj mamy?
To są pędzel,
No bo to możesz sam to stworzyć, to jaki chcesz tor sobie robić. To ma tam podane są części i sam
rozświetlacz,
Kosmetyki, tak?
sobie możesz stworzyć.
tak, i trzy błyszczyki.
A, dla mnie.
A no, fajne, fajne.
A tu jest ten aniołek.
Co jeszcze? No zobaczmy.
Country, to jest moje najulubieńsze te nie wiem, no z Kinderka to jest moje najulubieńsze te country.
A to jest babciu, to jest twój prezent. To jest twój prezent.
Duplo.
No, otwieramy, otwieramy, babcia.
Duplo. Kinder Cards.
To jest nie dla was.
Nie.
Merci. Merci. A że nie ma merci.
To jest od wujka. To jest
Pierniki. I Jacuś.
twój prezent. Co tam masz?
A co tam masz? Babciu. O, na świeczki, nie?
Czekaj, czekaj, ja otwieram, co ja tu mam.
Fajne.
Kapcie.
<laughs>
<laughs>
Mhm. Kapcie.
Takie, chciałam takie.
No.
Kapcie. Ale śliczna bombka. Ładna?
Tak, śliczna. To jeszcze?
Nie wiem, zobaczę, co tutaj jest. O, jaki ładny. Przeczytasz, co tu jest napisane?
Ja chcę. Ja to przeczytam.
Śliczna.
Ale śliczny.
Mam nadzieję, że zawsze gdziekolwiek będziesz, znajdziesz drogę powrotną do domu. Nie przysięgnę, że będę tu przez całe twoje życie, ale obiecuję kochać cię do końca mojego. Kocham cię.
Ale ładne. I koszula taka
Ładne to powiedzieli.
W tym takim niebieskim kolorze.
elegancka. W tym niebieskim kolorze. <laughs> To chyba usłyszała, jak my gadały o kolorach, co?
Nie, ja tu już nie mam pędzel.
Ale ładne, dziękuję. Ale ładne. Ricardo, a weź tam z tyłu jest taki mały prezent, daj babci go.
No.
Za choinką tam z tyłu, z tyłu, z tyłu.
Mam tyle dobra, nadziei sobie ze życie.
Nie to.
Nie, a, czekaj.
Nic nie.
Czyli te inne prezenty są już dla wujka i dla...
Ten?
Kolendy na Bachledówce. Się na
A ty skąd wiesz?
Bo ja to z mamą załatwiłam.
Mimi.
Czytaj na głos.
Ale w tych okularach to nie przeczytam.
Przecież.
A bon okolicznościowy, a na co? Do jakiego sklepu? Ona.
Jak to się przycisza?
A to jest zakład fryzjerski. No. No, dzięki. <laughs>
No to przeczytaj, co tam masz.
Czekaj, bo w tych okularach to ci mówię, że nie.
Zuzia, przeczytaj babci.
Aha, to jest moje, nie? Ta koperta.
Przeczytaj daj babciu.
Na usługę kosmetyczną, henna brwi, rzęsy, regulację. No.
My już pojedliśmy, ja jestem teraz w łóżeczku w piżamce, zaliczyliśmy Kevina, obejrzeliśmy, a teraz oglądamy sobie wszyscy rodzinnie Krampusa i tym chciałam wam zakończyć tego vloga. Widzimy się w następnym i wesołych świąt.
Wypadek przy pracy.
Zobaczcie, moja babcia miała wypadek i spaliła ciasto.
Albo chciała zrobić murzynka i dlatego takie czarne.
Dokładnie. Babciu, co chciałaś zrobić? Powiedz. <laughs> A tu jest sernik. Idę stąd, bo strasznie śmierdzi.
Czemu wzięłaś? Ja też znowu wychodzę.
Coś na dół.